Witam was, yeah! Witam was pięknie w tej super produkcji, super mega polskiej produkcji zajebistej, yeah! Tylko muszę sobie zmniejszyć tę czułość myszy, bo jest po prostu taka, że rozwali mi zaraz mózg. Yeah! Moi drodzy, e, powiem wam, że, że dzisiaj e, odpaliłem sobie... Patrzcie się tutaj. Ja myślałem, że to jakiś cień. Że to jakiś cienias. Yeah. Powiem wam, że odpaliłem sobie e, dzisiaj Assassin's Creed'a w nocy w sumie, Assassin's Creed'a Unity. Kurwa, ale mnie zabili na miejscu. I wiecie co, powiem wam w ten sposób, nie rozumiem w ogóle, e, ale kurwa kopie, to wygląda, jakby miał raka jakiegoś. Yeah. Nie rozumiem w ogóle, powiem wam, e, tego. Coś tu po mnie nadupcza. Nie wiem kto, nie wiem jak. Kurwa, tu jest. Masakra. E, powiem wam, że ja nie rozumiem w ogóle tego, kto robi te gry i czym się ci ludzie kierują, ale e, powiem tak, na pewno gra będzie ciekawa. Na pewno będzie iście ciekawa, będzie na pewno mi się spodoba, jeśli chodzi o klimat i fabułę. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, ale po prostu nie potrafię zrozumieć, jak ta gra tego typu może tak chodzić. Jak gra tego typu może tak chodzić, moi drodzy. Ta gra chodzi po prostu, kurwa, żałośnie. Ta gra chodzi okropnie, po prostu wszystko mam włączone na low, wszystko jest włączone na minimum i nadal i nadal yy, są problemy. Nadal niby, niby ta, niby animacja nie jest szarpana. Niby ta animacja nie jest, moi drodzy, szarpana, niby nie szarpie, ale, ale, ale po prostu, ale się dogrywa gierka, wiecie, dogrywa się i to jest, a najgorsze jest to, że pierwsza aktualizacja zajmowała dwadzieścia pięć giga.
Kurwa. Druga natomiast aktualizacja zajmowała pierwsza dwadzieścia pięć giga, druga, moi drodzy, yy, osiem giga. W sumie dwie aktualizacje zajmowały więcej niż... W sumie to dwie te aktualizacje zajmowały więcej niż, kurwa, cały Rage. Tak mnie, kurwa, gościu sprzątnął. Nie, jestem za głupi na tą grę. Gdzie trzeba sprawdzić, czy tu są jakieś kody do tego. I, i naprawdę ludzie, no powiem wam, że jestem, no, kurwa, zszokowany tym. Jestem zszokowany tym Assassin's Creedem. Klimat mi się jak na razie spodobał, wszystko fajnie, pięknie, ale wiecie, gra, która, no okej, ja nie mówię, że ona źle wygląda, ale nie wygląda wcale lepiej niż chociażby, nikt mi nie powie, że ta gra będzie wyglądać lepiej, jak włączę wszystko na maksa, że ona wygląda lepiej niż chociażby taki Wiedźmin dwa, nie? A jest po prostu katastrofa, no. Skasowałem ci, gościu, jajca. Rozjebałem ci jądra. Muszę tu zrobić save'a i naprawdę, powiem wam naprawdę, jak dzisiaj sobie pograłem, włączyłem sobie na konsoli, wreszcie wróciłem do G T A pięć. Wróciłem sobie do G T A pięć, bo miałem pewną przerwę i postanowiłem sobie znowu w niego grać nadal, kontynuować, bo miałem, przeszedłem pięćdziesiąt tam prawie jeden procent miałem chyba, czy coś takiego. I powiem wam, że naprawdę ten G T A to jest, yy, to jest nieprawdopodobna produkcja, wiecie. To jest nieprawdopodobne. Ja podejrzewam, że najprawdopodobniej kupię sobie tą grę nawet na pececie. Jak kiedyś miałbym P S A cztery czy Xboxa One, to ją też kupię, bo ta gra jest niesamowita. I tak naprawdę, wiecie, ja, ja rozumiem, że ta gra będzie dużo lepiej wyglądała na, na sprzęcie takim, wiecie, no jak na pececie, będzie więcej samochodów na ulicach, więcej ludzi, będzie ten widok z pierwszej osoby. Ja się z tym liczę, na pewno będzie zajebiście i w ogóle, ale powiem wam, że mi to nie jest potrzebne, bo ja widzę te, jak to wygląda na przykład na Xboxie One, czy widzę, jak wygląda na tych zapowiedziach z wersji pecetowej i, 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 i nie widzę potrzeby, żebym miał mieć, nie wiem, jakieś super, me, super mega jakąś grafikę.
Taka, która jak jest na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, mi osobiście całkowicie starcza i tak wygląda to naprawdę niesamowicie. A, ale to, wiecie, to na tej grze nie liczy się tyle grafika, liczy się powierzchnia i to, co się na tej powierzchni znajduje i, i możliwości, jakie ta gra daje. No naprawdę, to jedziecie sobie, na przykład wyobraźcie, jedziecie sobie na misję. Nie dość, że może macie całą masę misji pobocznych, które możecie wykonywać, to nagle nie, ni stąd, ni zowąd są takie nagłe zadania. Na przykład wybieguje jakaś panienka taka z kościoła, nie, jak w, w, w sukience, jak panna młoda, nie? I mówi, zabierz mnie stąd, prawda, nie wyjdę za niego za mąż. I macie dodatkowe zadanie, nie? Musicie ją uratować, ocalić, żeby, żeby tam jej ten przyszły, znaczy niedoszły małżonek, żeby, żeby nie wziął z nią ślubu, nie? No po prostu miazga, ludzie, miazga, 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 miazga i jeszcze raz miazga. I wiecie, jakby ja patrzę na powierzchnię tej gry, na to, jaka ona jest ogromna, ile tam jest cutscenek, filmików, jak to jest wszystko zrobione, wiecie, jakość. Ja mogę osobiście naprawdę z czystym sumieniem mogę rzec, że, że gra, jaką jest G T A pięć, jest grą perfekcyjną i jest to produkcja przełomowa, moi drodzy. Nie podejrzewałem, że kiedykolwiek to powiem, że kiedykolwiek po Doomie dwójce nazwę jakąkolwiek grę, grę przełomową, bo mieliśmy do czynienia z wieloma rewelacyjnymi grami, ale że jakąkolwiek grę nazwę przełomową, to nie miałem do pojęcia. A już na pewno nie podejrzewałem, że będzie to G T A pięć, bo byłem mega negatywnie nastawiony do tej produkcji. No, a poza tym w ogóle rozśmieszyło mnie dzisiaj, sobie kupiłem nowy numer C D Action, mojej ulubionego, mojego ulubionego czasopisma o grach komputerowych. Albo o bu- bullshicie, bullshit komputerowy. <laughs> Nie, po prostu wiecie, ro- rozwaliło mnie to, co tam po prostu yy, zobaczyłem. Goście piszą, prawda, że, że Destiny, w Destiny gra prawie trzynaście milionów ludzi i przegrali już ponad osiemset siedemdziesiąt milionów godzin. O Jezus Maria, jakiś, jakiś kurwa niedźwiedź biegnie na mnie. Jak powiem wam, pamiętam, że tak skończę na chwilę na tym Destiny. Pamiętam, że cholernie się bałem psów na Medal of Honor, na Allied Assault. Kurwa, jak tam była taka misja właśnie w Norwegii, gdzie przechodziło się przez bramę i nagle, wiecie, wybieg-, wybiegiwały psy. Kurwa, co tam się działo. Normalnie ja dostawałem padaczki tam momentami. Bałem się tego momentu. Autentycznie bałem się psów na tej grze. Wiem, że możecie się śmiać albo nie śmiać, ale bałem się psów na tej grze. A tu jest podobnie, boję się tych psów, yeah!
Garnizon kwadratowych nazistów i jest kurwa pięknie. Moi drodzy. Mein Liebling. No i tak jak mówię, ludzie, no naprawdę masakra. I tak jak powiedziałem o tym tym, nie? O, o Destiny. Wiecie, no i taką grę oni nazywają, jak czytałem recenzję Destiny w C D Action, oni nazywają tą grę jakąś niby, że zawód roku, nie? Porażka roku. O, że o, gra nie zdołała się, ob-, niestety nie zdołała się obronić, prawda? Że kampania za miliony dolarów nie, nie, nie pozwoliła grze się obronić. No kurwa, no jak można pisać tak o grze, w którą gra po czterech miesiącach praktycznie, gra w nią prawie trzynaście milionów ludzi i, i przegrali o ponad osiemset siedemdziesiąt milionów godzin. Jak można kurwa pisać, że taka gra nie spełniła oczekiwań graczy? Wiecie, to jest po prostu i zawodem roku jeszcze ją nazywać. To jest po prostu kurwa żałosne. To jest, powiem wam, żałosne, no. I dla mnie, nie, to jest miazga jakaś, kurwa, miazga na, nad miazgami. Nieźle ich sprzątnąłem. O, ja cię pierdolę, nawet nie wiem, kto mnie trafił. Jakiś Terminator. Terminator. Dostałem w plery. Aż kupa ze mnie wyszła. Muszę tu kurwa uważać, bo tu może się... A, nie mówiłem kurwa, że się, że przybiegnie jakiś falus niemyty? Ty irański cieniasie! Rozumiem, że miałem czekać na tego pana, aż mi przyniesie snajperkę. Dziwnie ta snajperka tutaj działa. Kurwa, ale dostał. Yeah! Freeze, motherfucker! Nie, po prostu masakra, ludzie, masakra. Nie, nie, nie wiem w ogóle... Ach, już się nie będę wypowiadał o tym, no, ale tak jak mówię właśnie, że... Tak jak wam powiedziałem, moi drodzy, no gierka jest... E, G T A pięć to jest... E, jeżeli będziecie mieli nawet, powiem wam, to jest jedyna gra, za którą jakbym zapłacił czterdzieści funtów, to bym nie żałował. I podejrzewam, że będzie to w, zaraz na początku marca. Miałem kupić sobie e, Final Fantasy Lightning Returns, ale najprawdopodobniej to będzie G T A. Chociaż jeszcze został Wiedźmin, prawda? Jeszcze Wiedźmin został.
No, chociaż jeszcze został Wiedźmin trzy, więc to różnie może być. E, w sumie to nawet bardziej to bym nawet się chyba jednak tego zainwestował w tego Wiedźmina trzy, chociaż aczkolwiek kurwa i tak se w niego nie pogram, bo wiem, że na moim sprzęcie jak widzę Assassin's Shita, kurwa, to, to aż mnie i, i Far Cry'a czwórka, to aż mnie po prostu mrozi. Aż mi mrozi krew w żyłach, nie? Bo to jest, to jest katastrofa, moi drodzy. Nie, naprawdę powiem wam, że nie rozumiem, dlaczego taka kurwa gra jak Assassin's Creed Unity, że ma takie wymagania sprzętowe. Trójka po spaczowaniu działała u mnie y, bardzo dobrze. Y, czwórka też chodziła u mnie dobrze. Wszystkie w sumie Assassin's Creedy chodziły u mnie dobrze, oprócz tego zasranego po prostu Unity. I tak jak mówię, nie mam wątpliwości, że sama gra jest świetna, że ma, bo mam, widzę już na wstępie, że ma fajny klimat. Na pewno fajnie się mi się będzie w nią grało, bo to jest ciekawy okres dla mnie. Francja, takie właśnie ten Paryż i rewolucja francuska. No to są ciekawe elementy. Łacie, kurwa, wydupczyłem je, buszki, w puszki wysadziłem. Ja. Muszę patrzeć, czy nagle ktoś się za mną nie pojawia z nienacka. Ale cię gościu fajnie tutaj po, ponapierdzielałem. Tak jak mówię, moi drodzy, no... Yy... Jak tylko wyjdzie ten G T A pięć, to się nawet, nawet się nie zastanawiajcie. Chociaż tak jak mówię, no... Inaczej jest na konsolach. Bo jak kurwa... Inaczej się gra w to na konsoli, prawda? Bo konsola to wiadomo jaka jest. Na konsolę trudno jest coś spieprzyć, źle zoptymalizować. Poza tym bardzo szybko można to spatchować, chociaż słyszałem, że Unity też jest źle był zrobiony, źle działał na konsolach. Tylko że mnie os- osobiście rozśmiesza takie pierdolenie, że uuu, źle zoptymalizowana gra na konsoli, bo zamiast sześćdziesięciu klatek ma trzydzieści. Jest to dla mnie rozśmieszające, naprawdę. Rozbawiają mnie takie opinie. Wiecie, ja i tak, i tak będę grał w tego y, Assassin's Creed Unity, po pierwsze, bo i to jest właśnie co mnie zastanawia. Gra mi się nie wgrywa długo. Dosyć szybko mi się te misje ładują. E, sama gra, tak jak mówię, sama animacja, nawet jak włączę detale na maksa, sama animacja nie szarpie. Troszkę zwalnia, prawda? Nawet jak włączę wszystko na maksa, trochę mi tam to zwalnia. Nie, nie ma tam, myślę, że tam około dwudziestu klatek jest, dwadzieścia pięć może czasami, ale, ale ogólnie da się grać, tylko że najbardziej dogrywa. To jest problem jest z ramem i to jest dla mnie, dlatego to jest dla mnie kurwa niezrozumiałe. To samo jest przecież na Far Cry'u czwórce. Sam Far Cry czwórka przecież mi nie skacze, chodzi o RAM. Najgorszym problemem jest tutaj RAM, tylko teraz jest pytanie, czy to jest RAM na karcie, czy, czy RAM, prawda, czy pamięć zwykła, no nie wiem kurwa co to, o co tutaj chodzi, ale Cię, gościu, troszeczkę skasowałem. Tak tyciuś. Nie wiem, moi drodzy, o co w tym chodzi i, i to samo widzę na Assassin's, Assassin's Creedzie Unity. Zresztą na... Ale gościach zamieniło w mięcho, ja pierdzielę. Zamieniło cię w mięso, nazisto. You're dog meat, pal. A co mnie najbardziej rozśmiesza, to to, że wiecie, taka gra na przykład jak właśnie Alien Isolation e, działała mi perfekcyjnie. tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. E, wszystko na max i nie dość, że animacja była płynna, nic się nie dogrywało, misje ładowały się dosyć szybko. No kurwa, nie rozumiem, nie rozumiem w ogóle jak... I nagle wychodzą takie tytuły jak Lords of Fallen, który tak, grafika nic się nie dzieje, ale kurwa RAM, RAM trzepie. Później e, tam się nic nie dzieje, tak samo Far Cry cztery, grafika jest ok, tylko kurwa trzepie RAM. No, po prostu nie rozumiem tego, nie, nie rozumiem tego, jak oni te gry teraz robią. Jest to dla mnie jakieś niezrozumiałe. W szczególności, że wydany przecież też w dwa tysiące czternastym roku Sniper Elite trzy, który wcale mały nie jest i wcale złej grafiki nie ma. Bardzo ładnie wygląda. Nawet momentami te tereny mi przypominają cholernie Rage'a, mimo że gra nie jest zrobiona na I D D C pięć, to wcale te tereny dużo gorzej od Rage'a nie są zrobione. No szczególnie te skały na przykład, bardzo ładnie to wszystko wygląda. I wiecie, kurwa, i, na, i, i nie, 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 nie rozumiem tego, nie rozumiem tego wszystkiego, jak, jak jest... U, ale to czego ja się spodziewam, no kurwa, no... Lords of Fallen, no to dobra, no gra jest najładniejszym, uważana za najładniejszego R P G, okej, nie dziwię się, że może szarpać trochę animacja nawet, nie zdziwiłbym się, że tam ramu trochę więcej trzeba, chociaż i tak w Lords of the Fallen nawet jak włączę detale na maksa, to się kurwa lepiej gra niż... Lepiej się w to gra niż w tego zasranego, niż w, w Assassin's Creed'a czy w Far Cry'a cztery, no. A wiadomo, jaka firma robiła Assassin's Creed'a i, i Far Cry'a cztery. Ubisoft jest za to odpowiedzialny, a Ubisoft o, ostatnimi czasy jak jest za coś odpowiedzialny, no to no mają goście kurwa y, ambicje, że chcą po prostu postawić poprzeczkę wyżej, tylko no, trzeba się to najpierw zastanowić, do, do czego, do, do, do czego my w ogóle zmierzamy, prawda? Jak, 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 oni, jak oni w ogóle mogą, w jakikolwiek, jaki sposób oni chcą stawiać tą poprzeczkę wyżej, no. No, jest to wszystko dla mnie jakieś dziwne. No, tak samo przecież Enemy Front też mi zajebiście chodziło, chociaż też RAM trochę, jak dawałem wszystkie detale na maksa, to RAM szarpał. I to mnie zastanawiało, bo przecież gra jest zrobiona na CryEngine dwa, czyli na silniku yy, Crysisa dwójki, kurwa, bo to nie jest silnik Crysisa trójki, tylko Crysisa dwójki, a jednak no chodzi to dużo gorzej niż, znaczy dużo gorzej, no. Sama animacja, tak jak mówię, na Enemy Froncie nie jest jakaś zła, ale dogrywa mi gierka trochę. Chociaż to nie jest nic złego, bo na Enemy Front wygląda ślicznie, jest piękną grą i, i dla mnie osobiście Enemy Front nawet w, stawiam go wyżej niż takiego New Ordera, no. No, no nie, nie śmiejcie się ludzie, przyjemniej mi się w Enemy Fronta gra niż w New Ordera, naprawdę. Yy, nie spodziewałem się tego Enemy Fronta w ogóle i zrobił na mnie wrażenie, no. A w ogóle nie, nie wiem, czy widzieliście, kurwa, w C D Action też jest e, gry roku. W ogóle do gier roku nie zaliczyli jako, prawda, jeśli chodzi o tytuły, które mają walczyć o miano gry roku, prawda? W ogóle nie wspomnieli o New Wolfenstein The, The New Orderze. Enemy Front też jest pominięty. Coś tam jeszcze też, kurwa, pominęli. Yy, oczywiście This War of Mine też. This War of Mine w ogóle nie zasługuje na miano, kurwa, gry roku, bo przecież nie jest to, nie ma super mega grafiki. Za to, za to, kurwa, Dragon Age, gówniany Inkwizycja. Gra, której tak po prostu beznadziejnej gry to nie widziałem już długo. Ostatnio moja żona w to grała, klepała już, już przegrała w to chyba ze trzydzieści godzin i, i też jest już, już ma dosyć tej gry, kurwa. Już, już ją to po prostu męczy, już ją to nudzi, widzę. Gra w to, bo chce to przejść, dziewucha, ale, <laughs> ale męczy ją to. Ale nie dziwię się, bo mnie to też męczy. Łe, gościu, gościu nie zginął. Masz ostatni strzał. Wischaven, niestety nie zginął gościu. Jeszcze jeden. Schował się zaś za kwiatkami. Schował się za kwiatkami. Cwaniak jeden. Wysadziliśmy tutaj beczkę. Ta gra nie byłaby taka zła, powiem wam, gdyby nie to, że jest totalnie beznadziejna. <laughs> Dobra, ludzie, będę tu już kończył. Będziecie mieli taki odcineczek wilczego szczańca, srańca. Na razie robię to, co robię, ludzie. Chcia-, prosiłbym was o to, żebyście oglądali to, co ja robię, bo będę musiał zawieszać niektóre serie. Jak będę widział zmniejszoną oglądalność, to po prostu będę przerywał robienie, bo ja oczywiście was o tym nie informowałem. Ja, moi drodzy, zaczynam robić w ten sposób, że jeżeli zobaczę zmniejszającą się, chociaż to już było w przypadku Kisa, już tak było. Jak zobaczyłem, że zmniejszyła się aktywność widzów przy jakiejś grze, że było więcej tam, znaczy pojawiało się mniej łapek, pojawiało się już mniej komentarzy, już mniej otwarć było, to po prostu zawieszam taką serię, bo widzę, że ludziom się po prostu to nudzi. Kończę z taką serią, bo widzę, że to się ludziom nudzi, więc zaczynam nową serię wtedy i, i ostrzegam, że będę tak, zacznę tak robić. Chciałbym wszystkie mieć serie pokończone jednak, ale jeżeli mnie zmusicie do tego, będę musiał po prostu tak postępować, no.
Bo, bo też jako moi widzowie, o dobra, zabijcie mnie już, falusy. Falusy niemyte. Ale gości trafiłem, no a sam się teraz wysadzę troszkę. Sam się wysadziłem w powietrze. Nie zasługiwałem na szacunek. Dobra ludzie, kończę tutaj i zapraszam was na nowe materiały. Tak więc oglądajcie, komentujcie, dodawajcie mnie do znajomych na Google'u. Jak chcecie, to subskrybujcie, jak nie chcecie, to nie subskrybujcie. I jeszcze jedna uwaga, moi drodzy, najprawdopodobniej wrócę do robienia filmów czterysta osiemdziesiąt p. Dlaczego? Ostatnio przyglądałem się Need for Speedowi. Napiszecie mi, co o tym uważacie. Oczywiście uwzględnię wasze zdanie na ten temat. Patrzyłem się na Need for Speeda ostatnio i powiem wam, nie widzę za Chiny różnicy pomiędzy siedemset dwadzieścia a czterysta osiemdziesiąt. Może te napisy są troszeczkę bardziej wyraźne w siedemset dwadzieścia, ciut są bardziej wyraźne, ale naprawdę nie ma jakiejś kolosalnej różnicy, a dla mnie, moi drodzy, różnica jest, bo... Sorry, kurczaku. Yeah. Kurczak, yeah. Jebał cię pies. Yeah. E, moi drodzy, a dla mnie różnica jest, ponieważ dla mnie filmik, który normalnie w czterysta osiemdziesiąt zajmuje powiedzmy pięćset mega, w siedemset dwadzieścia zajmuje czasami nawet dziewięćset mega, czyli prawie dwukrotnie. No tak mam, tak u mnie to wygląda, więc e, zastanawiam się po prostu, czy czasami nie lepiej po prostu robić filmików czterysta osiemdziesiąt, w szczególności, że naprawdę nie ma dużej różnicy. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. A wam dziękuję za poglądanie materiału i bywajcie.